Hej, cześć, siemanko, mówi dla was Kav, a to jest pierwszy odcinek serii Lamimy w War Thunder. Serii, w której udaję, że umiem grać w samoloty, w które tak naprawdę nie umiem grać. Więc bez zbędnego gadania zaczynamy od razu. I gramy. Gramy, gramy, gramy. Dobrze, szukamy już. Znalazło nam. A ja mam drugi poziom, więc taki bardzo mało zaawansowany jestem, bo dopiero pierwszy dzień gram. Były trzy próby, nie, przepraszam, cztery próby nagrania tego i wszystkie niepowodzeniem, bo ta jest piąta próba, która chyba się uda, ale nie wiem. Jest godzina, żeby was nie skłamać, 21:20, równiusieńko. I tak sobie zacząłem. No, ładuj się szybko, szybko. Ja jestem w ogóle bardzo zaskoczony i chciałbym wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie podziękować, że jesteście, bo założyłem niedawno, no przedwczoraj kanał na YouTubie i Facebooku i już mam na Facebooku ponad 40 ileś lajków, a na YouTubie paręnaście subskrypcji. Więc bardzo wam dziękuję za to, a my już lecimy do ataku. Nie to. Z nami są? Sam ten. Czy gościu ma nick Pol? Tak, why not Pol? I się zaczęło. Tam. Ale siupią. Matko bosko. Aha, jest atak na mnie. Chyba nowy, bo jeszcze nie robi uników. Samolot zniszczony.
Okej. Dwa samoloty zniszczone. Co się stało? Już 2, 0, 1. I seryjka. Do tego pana. Trafienie. I do góry, do góry, do góry. Ciągnij, ciągnij. A. I plecy. Do góry. Plecy w dół, prawo, lewo. Hop. Okej. Kurczę. Shit. Było tak dobrze, a tak niedobrze. O, to spuszczam. Ratatatata, bum bum. Tak dobrze było, tak fajnie wszystko się układało. Chinom, czy nie wiem co to. Do boju Polska. Do boju Polsko. Damy radę. Damy radę. Dobra, nie damy rady, ale hard ducha musi być. Więc, no dobra, jedziemy. Boże, trzeba zniszczyć ich te. Już wiem, mam plan. Mam plan. I have plan. Jak najwyżej trzeba i potem robimy taki zlot. Taki kaskaderski. No. Dobra, to będzie tutaj gdzieś prostujemy. I trzeba lecieć na nich. O, niszczą, niszczą nam. A ja jadę. Lecę.
Takie seryjki. Okej, może coś tam trafiłem. Trafienie tylko. I raz, dwa, szybko na obciążenie jeszcze. A, przeciążenie! A przeciek! Tu chce się... No, ale źle się obrócił. O, może dobrze nawet. <sighs> Tak dobrze szło. Tak dobrze, tak źle. O, też zginął. Tyle ci środkowe palce ci niech wejdą w tej ludzie. No ja teraz będę ogólnie tak mało mówił, bo muszę się przyzwyczaić, że wiecie, że znowu tak do kogoś rozmawiać i tak dalej. No bo ja nie nagrywałem zbyt dużo, tak. No. I wiecie, tak się da rady odzwyczaić. Jestem piękny. Dobra, lecimy. Teraz jakbyśmy to dobrze rozegrali, mamy duże szanse. Bardzo duże. Bo to jest do wygrania. To jest do wygrania. Tylko że 4, fuck, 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 fuck. No musimy teraz dużo zniszczyć. Nie wiem, jakoś tak tu walić. 2. Trafiłem. Trafiam. Jest, zniszczy... Nie. Nie. <laughs> No nie, jak zawsze jeden. To jest nie fair. Foch forever na 5 minut będzie. Uwaga, raz. Nie, nie ma focha forevera. Koniec. Koniec, nie. Nie no, ale ja przegrywam. Ciągle to jest nie fair. Ale trzy. Uuu, dużo. Okej. No to kończymy ze statami 3, 1, 2. Nie no, okej.
Jestem z siebie dumny, muszę przyznać. Tu macie mój nick i jak coś to mnie zapraszacie, to nagram z wami odcinek. Tak, nagram z wami, będę z wami grał sobie. Bo wiecie, że ja was lowciam. Tak, ja was tak bardzo lowciam, tak, tak bardzo. Dobra, to ja jeszcze raz wam bardzo, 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 bardzo dziękuję. Bo gdyby nie wy, nie, to ja też nie jestem. I pozdrówcie ode mnie Kryszona, bo wiem, że to dzięki niemu dużo. To pozdrowionka. I pozdrówcie tego dzięcioła, tam Kryszona po drugiej stronie internetów i powiedzcie, żeby do mnie napisał. Dobra, trzymajcie się, pa pa.